Dzień dobry, proszę Państwa. Platforma i Lewica wzywają rząd do kapitulacji na forum Unii Europejskiej. PSL chce, podobnie jak zresztą wcześniej o tym mówił prezydent Andrzej Duda, mówił pan premier Morawiecki, PSL tak samo chce wpisywania wiecznej przyjaźni z Unią Europejską, wpisywania Unii Europejskiej jako organizacji międzynarodowej, która dziś jest, może jej w przyszłości nie być, do konstytucji. Przypomnijmy, że takie zapisy funkcjonowały w PRL-u w latach 70. Nawet w PRL-u budziło to kontrowersje, żeby zapisywać w konstytucji wieczną przyjaźń ze Związkiem Sowieckim. Taki jest stan klasy politycznej dzisiaj, jeśli chodzi o Platformę, Lewicę, jeśli chodzi o PSL, czy obóz rządzący, który, jak przypomnijmy, właśnie też chciał wpisywać do konstytucji przynależność Polski do Unii Europejskiej. A Konfederacja dzisiaj wzywa, zrobiliśmy to rano, zaproponowaliśmy projekt uchwały. Mamy cały czas nadzieję, że zyska on na tyle duże poparcie, że wejdzie jeszcze pod te obrady Sejmu. Zaproponowaliśmy projekt uchwały, który jasno mówi o tym, że Unia Europejska nie ma żadnych kompetencji, żeby wypowiadać się na temat prawa stanowionego w Polsce czy orzeczeń sądów, trybunałów, które w Polsce funkcjonują. To jest niebezpieczne uroszczenie Unii Europejskiej, zdecydowanie się temu sprzeciwiamy i stoimy tutaj na pryncypialnym fundamencie obrony dobrych relacji i współpracy między narodami w Europie przeciwko temu dyktatowi, który idzie z Brukseli. Dobromir Sośnierz, bardzo proszę.
Ja w czasie półtorarocznego pobytu w Parlamencie Europejskim starałem się, żeby chociaż jedno ważne zdanie przebiło się do państwa, do wszystkich Polaków, że Unia ma postanowiony kierunek marszu. Unia będzie superpaństwem z jedną walutą, jedną armią, jednym rządem. Albo nam się to podoba, to będzie czwarta Rzesza pod przewodnią rolą Niemiec. Albo nam się to podoba, albo wypad. Są tylko te dwie opcje na stole. Podtrzymywanie mrzonek o reformie Unii Europejskiej od środka jest tylko bajką. Ja pytałem w czasie expose, po expose zadałem premierowi pytanie, bo premier obiecał, że będzie reformował Unię. Zapytałem go, jak chce to zrobić, jakie metody nacisku przewiduje, żeby Unię od środka zmieniać. Premier nie odpowiedział, ale jak teraz widzimy, spełniło się to, o czym ja powiedziałem, że to Unia będzie nas reformować, a nie my Unię.
Jeśli premier uważa inaczej, to chciałbym, żeby nam zdał relację z tego, jak mu idzie reformowanie Unii od środka. Chciałbym, żebyśmy to zapamiętali. Nikt nas nie będzie w Unii pytał o zdanie. Unia Europejska jest pomyślana tak, żeby ci, którzy nią kierują, kierowali nią do końca świata i jeszcze parę dni dłużej. Nikt nie będzie nas pytał, czy nam się podoba to, że Unia będzie czwartą Rzeszą Niemiecką, a właściwie się nią cały czas staje. W traktatach jest wyraźnie napisane, że Unia to stale pogłębiająca się integracja. To jest napisane w traktatach otwartym tekstem. Więc nie ma mowy o cofaniu się w integracji, o zmniejszającej się integracji. To było wbrew traktatowi. Więc ci, którzy mówią, że będą cofać Europę do stanu Europy ojczyzn, podtrzymują tylko szkodliwe mrzonki, które utrudniają nam podjęcie rozsądnej, ostatecznej decyzji. Czy pasuje nam bycie prowincją Imperium Brukselsko-Berlińskiego, czy nie? Czy chcemy się z tego wypisać? Dziękuję.
Szanowni Państwo, w Konfederacji mamy takie wrażenie, że ktoś z nas w tym dyskursie publicznym żyje w alternatywnej rzeczywistości i tym kimś są posłowie i media zaprzyjaźnione z Prawem i Sprawiedliwością, ponieważ oni jakby chyba sami nie rozumieją tego, co uchwalili. W ubiegłym tygodniu przepchnięta była przez Sejm uchwała, która oczywiście nawołuje do tego, żeby premier miał wolną rękę w przypadku złożenia weta, ale przy okazji zatwierdza to, co stało się na szczycie lipcowym unijnym, czyli zatwierdza możliwość narzucenia unijnych podatków, zatwierdza możliwość tworzenia unijnego długu i przy okazji potwierdza też ten mechanizm powiązania funduszy unijnych z praworządnością właśnie. Jesteście państwo wszyscy ci, którzy wierzycie w to, że Mateusz Morawiecki na szczycie unijnym będzie walczył o polską suwerenność, jesteście państwo zwyczajnie oszukiwani. To powiązanie funduszy unijnych z tak zwaną praworządnością, a mówię specjalnie tak zwaną, ponieważ każdy ją interpretuje inaczej i wiemy doskonale, że władze Unii Europejskiej za chwilę będą dążyły dokładnie do tego, co przed chwilą powiedział mój kolega poseł Sośnierz, czyli do tego, żeby Unia Europejska stawała się coraz szybciej tym superpaństwem, które było od samego początku zaplanowane. Szanowni Państwo, jesteście zwyczajnie oszukiwani. Trzeba umieć czytać uchwały i trzeba umieć czytać traktaty. Ta wolna interpretacja, na którą sobie pozwolili posłowie Prawa i Sprawiedliwości i władze, rząd nasz polski, niestety jest interpretacją błędną. My się na to nie zgadzamy. Konfederacja była przeciwko temu i przeciwko też temu, co zostało podjęte w lipcu na szczycie i jesteśmy w tym, myślę, jedyni w tym momencie, ponieważ niestety reszta sceny politycznej Tak zwana opozycja totalna niestety przyłącza się do krzyku o to, żeby Polska poddała się dyktatowi Unii Europejskiej i nie walczyła o swoją suwerenność, nie walczyła o swoją odrębność, nie walczyła o swój rynek, bo przecież najważniejsze jest to, że my właśnie o rynek walczymy, o równe zasady rynkowe dla naszych pracowników, dla naszych obywateli, po prostu dla Polaków. To są dla nas rzeczy najważniejsze. Walczymy o to, żeby dotrzymywane były słowa traktatów, a ta uchwała, szanowni państwo, jeszcze raz proszę ją po prostu zwyczajnie przeczytać, tym razem ze zrozumieniem. Polecam posłom Prawa i Sprawiedliwości.
Dziękujemy bardzo. Czy są jakieś pytania? Jeśli nie, dziękujemy.
Dziękujemy.